Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Final Fantasy IV, już w czwartym odcinku z Final Fantasy IV, no proszę. No cóż, ostatnio zakończyliśmy grę właśnie w tym oto miejscu, u stóp wejścia do groty, która prowadziła nas do właśnie Doliny Mist. I oto jest ona, i oto jest wioska Mist. No cóż, musimy po prostu się do niej udać. I kiedy się do niej udamy, pierścień, który dostaliśmy od króla, zaczyna działać. No i cóż to? Pierścień sprawił, że z niego wyszły wybuchające ogniste stworki, które spowodowały, że cała wioska spłonęła.
This is what we were sent to do?
He wished this village torched.
But why?
No właśnie.
Why?
Słyszymy jakiś płacz.
Mother, you can't die. Just because your dragon did.
I've heard of their lot. Men who can conjure Eidolons. Summoners.
O.
Then the dragon we slew was her mother's?
<gasps> You're the ones who killed her dragon?
Forgive us.
Niestety tak.
We'd no idea this would happen to your mother.
His Majesty sent us to eliminate every last one of these people.
No.
Foul work, to be sure, but we'll need to kill the girl as well.
King!
It's her or us, Cecil.
She's a child!
Właśnie.
You'd betray your king?
Betray him? Any man who'd wish for this is no king of mine!
Dobre słowa.
I thought you might say that.
Then
I owe His Majesty much, but not so much I'd soil the Dragoon's name in his.
you're with me.
The Baron's army is the mightiest in the world. Our flight means nothing if we remain alone.
Na Kaina zawsze można liczyć.
We must treat with other nations, share what we've seen. And Rosa, she must share our flight.
And she will. Thank you.
I'm not doing this for you.
Huh?
Huh?
Quickly, we mustn't linger here. What of the girl?
We take her with us.
A więc zabierzemy dziewczynkę.
Come, it's not safe here. Take my hand.
Go!
We've no time.
Chyba nie będzie takie proste.
Use force if you must.
Stay away!
Wait!
Leave me alone!
No tak.
I hate you!
Teraz będziemy świadkami niecodziennej <laughs> jakby walki. Bo będziemy walczyli z dziewczynką. Jak ta walka się zakończy? Zaraz zobaczycie. Tak. Zostawcie mnie. No i teraz dziewczyna przywołuje. To jest tak zwany summon, czyli przyzwanie właśnie różnego rodzaju, znaczy nie wiem jakby to określić, stworów. I to miało niezłe skutki. O tak. Taka mała dziewczynka narobiła tyle zamieszania. <laughs> No cóż. No i tak. Chwila przerwy. Coś się podjawiło nad dziewczynką. Ach. I to coś zniknęło. Ach. Nie ma tak wyczerpujące kwestie. I co dalej? Żyję. Dzięki Bogu. Kain? Kain! Nie ma go. Jesteśmy gdzieś przeniesieni. Nie możemy tu zostać. Muszę znaleźć jakieś miejsce, w którym to dziecko mogłoby wypocząć. Wybacz mi, Kain. No i teraz ruszymy w dalszą podróż i musimy odnaleźć miejsce, w którym znaleziona przez nas dziewczynka mogłaby odpocząć. No cóż, więc jesteśmy teraz gdzie? No, w Mist. No i Mist, które było właśnie jest za tymi górami. Powstało widać na skutek tego całego pęknięcia tutaj. Także ruszajmy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, gdzie będziemy mogli umieścić dziewczynkę. No i tutaj mamy pustynię, to jest taka faktyczna pustynia. To, co widzieliśmy wcześniej, nie było taką dokładnie pustynią. No i tu mamy jakąś osadę. Nazywa się ona Kaipo. No właśnie, tutaj musimy znaleźć miejsce, w którym dziewczynka mogłaby wypocząć. No i tu mamy gospodę. No to w sam raz, na wprost to są wejścia. Także tutaj się zatrzymamy. Witaj, podróżniku. O, nigdy nie widziałem aż tak wymęczonego dziecka. Połóż się szybko do łóżka, nie przejmuj się o zapłatę. Będę niezmiernie wdzięczny. No i tak oto znaleźliśmy miejsce, w którym dziewczynka mogłaby wypocząć. No, widać, się obudziła się i ma całkiem dobrze.
Obudziłaś się. Chwila ciszy. Ta wielce obrażona. No cóż, trudno się dziwić. Nasza postać zabiła smoka jej matki, a ze smokiem zginęła jej matka. Nie powiedziałaś mi, jak masz na imię. Nic. Nie proszę cię o wybaczenie, ale to przeze mnie straciłaś matkę. Ale proszę, pozwól, że chociaż zabiorę cię w jakieś bezpieczne miejsce. Cisza. No i tak w milczeniu trwali do wieczora. Albo nocy. A nocą przyszli ludzie z Baron. Można fajnie poznać po muzyczce. Fajna jest ta muzyczka z Baron. Wygląda na to, że cię w końcu odnaleźliśmy, paniczu Cecil. Posłuchajcie, jego wysokość... Mamy bezpośredni rozkaz z ust jego wysokości. Dobrowolnie oddaj dziewczynkę, a daruję ci wszystkie twoje czyny. Mieszkańcy Mist byli zagrożeniem dla nas wszystkich. Nie możemy pozwolić im dalej żyć. Co takiego? Zejdź z drogi. Raczej nie. No i teraz wystąpimy w obronie dziewczynki. Natomiast nie sądzę, żeby było zagrożenie dla Baron. No i teraz mamy ciekawą walkę. Pozwólcie, że dam pauzę. W tej walce mierzymy się z generałem oraz trzema żołnierzami. Tą walkę można dosyć fajnie, mądrze rozegrać, po prostu na początek rozwalając generała. Także to zrobimy. Na początek może, żeby mieć mocniejsze uderzenie, użyję Darkness. Tak, generał rozkazuje swoim żołnierzom, żeby atakowali. Żołnierze atakują nas za damage w okolicy dziesiątki, więc dosyć ciency są. Także my myślę, że na dwa, góra trzy ciosy skosimy generała, a kiedy skosimy generała, na żołnierza zostanie narzucony stan Confused i nie będą w stanie nas zaatakować przynajmniej przez turę. Tak, jesteśmy atakowani, Darkness też nam zabiera po troszkę HP, ale jak widzicie, oni nie są jacyś mocni, a generała już pokonaliśmy. No i teraz na wszystkich został narzucony stan Confused. Więc teraz nie wiedzą, co mają robić i mogą uderzyć sami w siebie. Niestety uderzenie nie jest na tyle mocne, żeby sami siebie zlikwidowali, bo musimy im trochę pomóc. <laughs> Ale ta walka jest niezwykle prosta, także... W sumie większe obrażenia zadał mi ten Darkness, aniżeli <laughs> sami ci żołnierze. Jeszcze cios krytyczny, za 130. <laughs> Jacyś oni słabi. No może uderzy sam w siebie, zobaczycie, jak to fajnie działa.
Tak, Darkness nam minął. No, uderz siebie, no. Chcę ludziom pokazać. Kurczę, nie uderzył. Nie chcę tutaj przedłużać nadzwyczaj tej walki, także... Pokonaliśmy generała i trójkę żołnierzy. No i tym samym sposobem dostaliśmy 600 expa. Nasza postać jest na razie sama, więc zdobywa wszystkie expa leci po prostu na Cecila. No i całkiem sporo jelly. No i level 13. Rośniemy w siłę, HP. Mana nam rośnie, chociaż nam mana jest w sumie zbytnio niepotrzebna, rośnie też speed i stamina. Jest ok. No i pomogliśmy małej dziewczynce. Przepraszam, to wszystko moja wina. Nie masz za co przepraszać. To ja zawiniłem, a przeprosiny tego nie naprawią. Ale obroniłeś mnie. No i teraz... Mam na imię Rydia. Poznaliśmy Rydię, Summonera. A Summoner, czyli taki jakby zaklinacz, przyzywacz. Oni się właśnie charakteryzują tym, że znaczy są właśnie summonerzy Final Fantasy i oni się charakteryzują tym, że przywołują różnego właśnie ideolony, czy te takie no po prostu stwory, tak to się jakoś nazywa. Rydia. Tak, i dołączyła do naszej drużyny. A co to? To mój Eidolon. Nazywa się... No właśnie. I teraz możemy zadecydować, jak on się nazywa. Standardowo mamy White czy With. Mniejsza z tym, jak to się czyta. I ja przy tym zostanę jakoś, nie chcę mi się bawić zmiany imion. To jest właściwie nowość taka w wersji DS, standardowej grze na NES-a, nie, na SNES-a to wyszło, to tego nie było. Nazywa się With. Albo White, lepiej brzmi. Jak będziemy mieli okazję, to powinniśmy czasem zanieść go na spotkanie z grubym Chocobo. Są przyjaciółmi. No tak, no i po spędzonej nocy razem z Rydią będziemy mogli ruszyć na podbój. No więc zerknijmy na naszą postać. Mamy ją na dolnym ekranie, ma poziom 7, 91 HP, co jest naprawdę mało oraz trochę many. Na początku może rzućmy okiem na Rydię. Rydia ma troszkę więcej ability niż <laughs> Cecil, bo ma ability takie jak oczywiście atak, ale ma również białą magię i ma również czarną magię oraz summon. Może przywołać Eidolona. A biała i czarna magia to po prostu przywoływanie odpowiednich czarów. Kiedy wejdziemy właśnie w zakładkę Magic, to mamy białe czary z białej magii, a tu mamy z czarnej magii, czyli potrafi Cure, który leczy o jakąś mniejszą ilość HP. Sight, który wyświetla minimapę strefy.
Oraz Hold, który narzuca stan paraliżu na przeciwnika. W Black Magic mamy Blizzard, czyli taki atak lodem oraz Thunder, atak piorunem. No i mamy oczywiście Summon, możemy przywołać Chocobo, który będzie atakował, oraz naszego Łyca, który będzie walczył za rybie. Summony są dosyć kosztowne, jak widzicie, 50 many, czyli całą manę musimy zużyć na Summona Łyca. Także... I teraz możemy również chodzić Rydią, malutką dziewczynką. <laughs> Dobra, z tym facetem możemy zagadać, jeśli chcemy wynająć pokój tutaj. Zagrajmy z babcią. Tella, jego młodsza córka Anna zawsze... Tellacha, jego młodsza córka Anna zawsze włączyła wspaniała więź. Najwspanialsza, jaka tylko mogła łączyć ojca i córkę. No i pewnego dnia Anna od tak uciekła z domu. Stary mędrzec od tej pory jest strasznie przygnębiony. Ciekawa historia. Tu też mamy sklep, możemy kupić jakieś rzeczy. Ale na razie chyba mam spory zapas itemków, także jakoś się tam zbytnio <laughs> nie przejmuję, że mi to wszystko zabraknie. No i tutaj mamy pub. Tutaj można by się porozglądać za itemkami, ale tak naprawdę z tego co pamiętam tutaj nic nie ma. Pogadajmy może tutaj z osobami. Dobrze cię widzieć, przyjacielu! Prowadzę badania naukowe na drodze do wschodniego królestwa Fable. No i chciałem kontynuować me badania. Lecz natrafiłem wtedy na kanał między górami płynący do Damcyan. Ale blokował go jakiś <laughs> porąbany starzec, który nie chciał mnie przepuścić. Ciekawe rzeczy opowiadacie, panowie. Tylko szlachta Damcyan może przejść do groty Antlions. Mrówkolwów? <laughs> Mniejsza z tym. Leżące na wschód od zamku. No i pomyślę, że jak tylko moglibyśmy tam wejść, to skarby mogły być nasze. Skarby? Ciekawe rzeczy mówicie. <laughs> No cóż, może nam się i udamy. Co powie tutaj pani? Witam. Nowe twarze są zawsze tutaj mile widziane. Odkąd pojawiło się więcej potworów, to interes strasznie podupadł. No tak, potwory tutaj widzimy <laughs> szkodzą interesowi. No ale dobra, to wszystko, co mam chyba do załatwienia w tej gospodzie, więc możemy sobie wyjść. No i to w sumie było wszystko w dzisiejszym filmie serii Final Fantasy IV, bo już trwa on praktycznie 15 minut. Także, no cóż, ja z wami się żegnam. No i może jeszcze pokażę wam nową opcję w menu, jaką jest Quick Save. Quick Save'a możemy zużyć po prostu wszędzie, gdzie jesteśmy. Ale po użyciu Quick Save'a musimy go... No zresztą pokażę wam. Dobra, więc zróbmy Quick Save.
Quick save chwilę trwa, dłużej niż tradycyjny zapis. Nie możemy teraz wyłączyć konsoli. No i okej, teraz możemy wyłączyć konsolę. No i kiedy później włączymy konsolę, pojawi się nowa opcja na ekranie głównym Continue, ale wybierając inną opcję, na przykład New Game czy Load Game, to mam właśnie ostrzeżenie. To usunie nam naszego Quick Save'a. Quick Save'a możemy wczytać tylko raz. O tym trzeba też pamiętać. Także tak się sprawy mają. No to by było wszystko w dzisiejszym filmie serii Final Fantasy IV. Ja z wami się żegnam, zapraszam was na kolejny. To co? Do usłyszenia. Cześć!